Witam się z Wami, moi drodzy, w kolejnym odczycie kart Tarota w dniu dzisiejszym. Widzicie już po tytule odczyt kart Tarota, co on, ona czuje, co myśli teraz, co myśli, czuje osoba z Waszego serca, z Waszego życia, z Waszej głowy, niezależnie od relacji tu i teraz i sytuacji, jaka jest między Wami. Również zadam pytanie, czy ta osoba ewentualnie wróci, jeżeli jest między Wami brak kontaktu, bo w jednym z komentarzy właśnie prośbę o taki odczyt miałam, czy on, ona wróci. Oczywiście, jeżeli jesteście w relacji, która trwa, to pytanie Was nie będzie dotyczyło, będzie to dotyczyło tylko osób, które są w momencie braku kontaktu, zawieszenia relacji między Wami. Kochani, pamiętajcie, odczyt jest ogólny, nie z każdym musi rezonować, nieraz powtarzam, a tak naprawdę zawsze to powtarzam, to Wy jesteście panami, paniami swojego losu, to Wy podejmujecie decyzje w swoim życiu, to Wy później ponosicie konsekwencje tych decyzji, lepsze, gorsze, ale Wasze, zawsze to są Wasze decyzje. Tarot to jest tylko i wyłącznie wskazówka dla Was. Oczywiście, jeżeli chcecie odczyty prywatne, zapraszam do kontaktu na taki odczyt. Powinniście być gotowi, powinniście chcieć takiego odczytu, być świadomi tego, że nie zawsze w kartach usłyszycie to, co byście chcieli. Jednakże, kochani, ja to zawsze powtarzam też, Tarot nie przekreśla Waszych znajomości, Waszych relacji. Tarot tylko wskazuje na pewne sytuacje, pewne zachowania, jak się zachować, jak postąpić można, jaką drogę lub w jaką drogę lub w jaki sposób pokierować relacją, żeby ta relacja była szczęśliwą relacją. Kochani, dziś mamy odczyt Wybierz kartę dla wszystkich osób, które lubią taki odczyt, czyli dwie karty do wyboru. Karta numer 1. Jeżeli ta karta grafiką przyciąga Ciebie do siebie, wybierz sobie tą kartę. Ta karta będzie przewodnikiem Twojego odczytu. Jeżeli to jest ta karta, czyli karta numer 2, wybierz sobie tą kartę za przewodnika dzisiejszego Twojego odczytu. Przybliżę Wam jeszcze raz. Możecie przystopować. Ja zawsze też powtarzam, kochani, wizualizujcie, myślcie o osobie z Waszego serca, z Waszej myśli, z Waszego życia. Jeżeli w momencie, kiedy ja będę ten odczyt dla Was robiła, zastanówcie się, możecie czasami postawić zdjęcie tej osoby lub myśleć o tej osobie, też będzie dobrze. Kochani, zaczynamy, nie przedłużam, przechodzimy do karty numer 1, zobaczymy, co karty będą chciały Wam dzisiaj w tym czytaniu przekazać.
Sprawdzamy.
Karta numer 1 dla wszystkich osób, które wybrały tą kartę.
Kazać.
To jest karta mówiąca o unikatowości, czyli osoba, o której myślisz, dla Ciebie, w Twoim odczuciu, w Twoim życiu jest unikatowa, jest wyjątkowa dla Ciebie. Nie poznałeś, nie poznałaś nigdy takiego mężczyzny lub kobiety, nie umiesz jakby wyobrazić sobie, że ta osoba nie będzie z Tobą w przyszłości. Tutaj ta karta taką nam daje informację, że cała magia tkwi w niepoddawaniu się, w niedopuszczaniu do siebie negatywnych odczuć, myśli, a nawet sugestii osób, które są przy Tobie. Bo ta karta również jest kartą manipulacji, że ktoś może stać przy Tobie za Twoimi plecami i również odradzać Ci znajomość lub nawet wręcz tak Cię nastawiać, ale nawet możesz nie być tego świadoma, świadomy tego nastawiania, tak? Tutaj karta również ta informuje, że powinieneś jako osoba powinnaś słuchać swojej intuicji przede wszystkim. Nie zamrażaj tego, co ma intuicja do powiedzenia, nie bój się tego, co mówi, otwórz się na to i przyjmij to, jakie znaki Tobie daje, tak? Tu nie jest właśnie karta mówiąca o tym, kieruj się sercem czy rozumem. Nie, kieruj się swoją intuicją. Dopuść głos intuicji, niezależnie od tego, co ta intuicja Ci podpowiada. Czy to będzie coś pozytywnego, mega negatywnego, przyjmij to, przyjmij i skonfrontuj jakby swoje spostrzeżenia z tym, co mówi intuicja. Tak ta karta mówi. Ja, kochani, też sprawdzę, co ta osoba czuje, co myśli, ale też, żebyś Ty mogła porównać swoje myśli i odczucia, czy ta karta wiarygodna jest dla Ciebie. No bo wiadomo, że Ty nie jesteś pewna ani pewien jako osoba na 300%, czy ta karta mówi Ci prawdę, że naprawdę ten mężczyzna lub kobieta z Twojego serca, życia, myśli, tak czuje. Nie jesteś. Ale w momencie, kiedy konfrontujemy kartę drugą, czyli w odbiciu lustrzanym Twoje uczucia, poniekąd tak jak w czytaniu lustro, wtedy zobaczysz, czy rzeczywiście ta karta może być kartą wiarygodną dla Ciebie w przekazie. Co czuje, co myśli osoba z Twojego serca, życia, z Twojej głowy. Kochani, z jednej strony tu będzie przekaz dla osób, które są w relacji, gdzie nie mieszkają z mężczyzną lub kobietą, o której myślicie.
To będzie dla części osób przekaz, tak, na ten moment, iż ta osoba jest skrajna. Skrajne ma uczucia, skrajne ma emocje. Ona wraca do Was. Ona chce wracać do Was. Ona chce spotykać się z Wami. Ona chce mieć z Wami kontakt. To może być ten kontakt taki z przerwami. Ona chce okazywać Wam zainteresowanie. Ona chce dążyć do spotkania, ale niekoniecznie do takiej, ona nie myśli ani nie czuje potrzeby bycia w stałym związku. Musicie mieć tego świadomość, że na ten moment, na tą chwilę ona nie czuje, ta osoba, potrzeby bycia w takim świadomym, poważnym związku, budowaniu związku, a tym bardziej budowaniu rodziny. Czyli jeżeli Ty myślisz o założeniu rodziny, o nieważne, czy to będzie rodzina patchworkowa, czy to będzie rodzina, którą chcesz dopiero stworzyć, nie masz jeszcze dzieci i tak dalej, to ta osoba na ten moment, na tą chwilę o tym w ogóle nie myśli, w ogóle tego nie bierze pod uwagę. Dla części z Was ona nie chce mieć dzieci, dla części z Was nie może mieć dzieci. To tak na marginesie. Nie będziemy wchodzić w szczegóły, bo to jest aspekt już zdrowotny. O, patrzcie. Ta osoba zbyt pochopnie ocenia, zbyt pochopnie wydaje opinie, zbyt pochopnie działa, zbyt szybko, ma słomiany zapał, czyli może szybko się angażować, ale szybko też wypalać, szybko okazywać to zaangażowanie, ale później znów równie szybko się wycofywać. Słuchajcie, na ten moment, na tą chwilę ta osoba myśli o sobie, o swoim samorozwoju i samorealizacji, a przede wszystkim o pieniądzach, o budowaniu majątku. Lubi gadżety, to jest osoba, która lubi dobre samochody, gadżety typu interesuje się takimi, wiecie, no bardzo ma zajawkę na jakieś sprzęty, może mieć zajawkę na sprzęty w sensie telefony nowe, najnowsze jakieś biżuterię, zegarki, samochody, dobrą zabawę, najlepszy sprzęt w domu, telewizor, wiecie, no wszystko, co jest oparte na materii, budowaniu jakby swojego wizerunku poprzez to, jak wygląda, o tym ona myśli. O tym, żeby mieć fajne ciuchy markowe, o tym, żeby być osobą, która uprawia sport, która dobrze zarabia. No tak mi to tutaj się pokazuje, a nie dostrzega tego, co najistotniejsze w jej życiu. Docelowo ta osoba, jeżeli mamy zadać pytanie, czy wróci, to tak, no wróci do Ciebie. Do 3 miesięcy dla części z Was karta pokazuje, że ta osoba, mężczyzna lub kobieta, o której myślisz, wróci do Ciebie. Tak mi wychodzi. O czym ta osoba myśli? Na ten moment, na tą chwilę o jakiejś kłótni, nieporozumieniu, kłótni. Znaczy to nie tyle nieporozumienie, co jakby prowokacja. Ta osoba sprowokowała jakąś kłótnię, celowo się jakoś zachowała, żeby Żeby na chwilę załapać jakiegoś trochę dystansu. O czym ona myśli? Nie do końca jest szczera z Tobą, nie do końca mówi Ci prawdę, ma problem z materią, czyli z pieniądzem, albo jakiś zaciągnęła dług, pożyczkę, albo nie ma tyle pieniędzy, co mówi, nie żyje tak, jak mówi i nie jest taką osobą, jak mówi. Mówi to lub kreuje to, co chce kreować, jak chce być odbierana. Kochani, co jeszcze mi tu wychodzi? W uczuciach. Bardzo silna więź z matką. Z matką lub tu jest też karta na pograniczu matka, partnerka, ale tu mi bardziej wychodzi ekspartnerka, czyli jakby więź niezatarta z ekspartnerką, gdzie ta ekspartnerka nadal ma wpływ na jego, jej życie lub ekspartner oczywiście, tak? I ta osoba nie umie pewnych rzeczy odciąć. Co on, ona czuje teraz do Ciebie? Nie powiedziałabym, że to jest miłość, ale jest silne zauroczenie na pograniczu zakochania. Boi się. Boi się wejść głębiej w tą relację, zaangażować w uczucie. Boi się, bo jest zaskoczona tym, że coś zaczyna, zaczęła i czuje cokolwiek do Ciebie. Często mówię, że to w kartach, że są osoby, które lubią zjeść ciastko i mieć ciastko. Ten mężczyzna lub kobieta, o której myślisz, szczególnie jeżeli jest w znaku raka, strzelca, skorpiona, koziorożca, Ty możesz być też spod tego znaku, oboje możecie być spod tych samych znaków lub on, ona jest spod tego znaku, ale docelowo, jeżeli Ty jesteś spod znaku bliźniąt, barana lub ryb, a osoba, tak jak wymieniłam z tych znaków, to ta osoba czuje, że chce być z Tobą, że chce być przy Tobie, ale chce też jeszcze coś uzyskać ze znajomości z kimś innym. Tak Wam powiem w skrócie. Dobra. Drugą talią sprawdzę Twoje uczucia. Na ten moment, na tą chwilę, tylko dla weryfikacji kart. Żeby się nam talie nie myliły, bo te są oczyszczone, stawialiśmy na osobę. Ty jesteś ogólnie osobą bardzo opiekuńczą. Bardzo wrażliwą, nadopiekuńczą nawet. Bardzo ciepłą, troskliwą. Co ta osoba uwielbia w Tobie i co Ty czujesz?
Czujesz trochę niesprawiedliwość. Czujesz troszeczkę się osobą pominiętą. I tutaj wychodzą mi takie znaki zodiaku jak koziorożec, słuchajcie, rak, wodnik i waga. Czujesz, jakbyś stał na rozdrożu. Ty czujesz bardzo silny instynkt macierzyński. Bardzo silny instynkt macierzyński czujesz, ale to jest właśnie ta opiekuńczość. Ty jesteś osobą bardzo zaradną, ty potrafisz poświęcić wiele dla kogoś innego, ale niekoniecznie umiesz uzyskać w drugą stronę, wyegzekwować w swoją stronę te uczucia. Zbyt wiele jesteś w stanie poświęcić, a niewiele umiesz wyegzekwować i otrzymać. Wydaje ci się, że dajesz od siebie bardzo dużo i że jesteś osobą, która no, zasługuje na to uczucie, a jednocześnie jesteś bardzo osobą w środku zamkniętą i niedowartościowaną. Nie wiem dlaczego, ale takie mi karty tu wychodzą, że ty czujesz, że ta osoba ciebie kocha. Ty czujesz tą więź między wami bardzo silną, ale poniekąd masz klapki na oczach. Nie dostrzegasz tego, co najważniejsze. Troszeczkę idealizujesz mężczyznę lub kobietę z twojego życia i dajesz się ranić. Dajesz się bez powodu ranić. Nie umiesz postawić kropki nad i, tak Wam powiem. Ale trzeba by było zrobić tą głęboką analizę relacji. Jeżeli byście chcieli taką analizę relacji tu na kanale, taką dłuższą, napiszcie w komentarzu, tak? Ty też patrzysz przez pryzmat dawnych doświadczeń. Ciągle obawiasz się, że coś się zepsuje, ciągle obawiasz się, że się nie uda, że jak jest za dobrze, to za chwilę będzie źle, że nie może być za długo za dobrze. No, musisz zmienić nastawienie, naprawdę. Jeszcze jedną kartę dołożymy, bo czuję jakiś taki... W ogóle się blokujesz bardzo. Doszukujesz się czegoś, czego nie ma. Problemów, przeszkód. Wróć do czytania Przeszkody między wami, sprawdź, czy to czytanie z tobą rezonuje. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego czytania, zapraszam. Ale mi tu wychodzi, że sam doszukujesz się przeszkód. Szukasz dziury w całym, zamiast cieszyć się tym i czerpać z tej relacji to, co na ten moment możesz czerpać. Pamiętaj, pewnych rzeczy nie przyspieszysz. Nie da się przyspieszyć pewnych rzeczy, a karta mi tu mówi, że na ten moment, na tą chwilę, jeżeli stoisz pod ścianą i nie możesz przejść krok dalej w tej znajomości, nie możesz wyegzekwować tego, o czym marzysz przy tej osobie, to czerp z tej znajomości to, co na ten moment jest dla ciebie, co jest ci potrzebne, co wyciągasz z tej relacji znajomości. I daj sobie czas. Wiem, że dla części z Was to już ten czas trwa od jakiegoś czasu, ale no niestety Życie pisze własne scenariusze, a miłość rządzi się swoimi prawami. I zawsze mówię, na wszystko musi nadejść czas i godzina. U Was też. Coś jest do przepracowania. Widocznie jeszcze nie czas, abyście mogli być razem, ale karta nie przekreśla, że nie będziecie. I tak on wróci. Ta osoba wróci do Ciebie do 3 miesięcy. Dla części z Was tak mi karty pokazują. Jeżeli odczyt Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, będzie mi niezmiernie miło. Zapraszam na inne odczyty i zapraszam, jeżeli jesteście zainteresowani odczytem dla karty numer 2, również do tego odczytu.
Kochani, przede mną, przed Wami karta numer 2.
I teraz zamienię talię. Ta talia będzie mówiła o uczuciach mężczyzny lub kobiety, o której myślisz. Wizualizuj osobę z Twojego serca, myśli życia, niezależnie od relacji, w jakiej tu i teraz jesteście. Co on, ona czuje, co myśli teraz. Ta osoba popełniła jakiś błąd. Czegoś nie przeanalizowała, zbyt pochopnie zadziałała. Ta osoba, szczególnie w znaku zodiaku koziorożca, znaku zodiaku bliźnięta, znaku zodiaku barana i byka, albo wy, albo osoba jest spod tego znaku, lub oboje jesteście. Kochani, czegoś nie przeanalizowała, czegoś bardzo żałuje. Żałuje jakichś słów, żałuje, że czegoś nie powiedziała lub powiedziała za dużo. Tak. Patrzcie, co on, ona czuje. Na ten moment, na tą chwilę pokusa, słabość, pragnienie, bezsilność, miłość, zaangażowanie. Wszystkie karty związane z emocjami bardzo silnymi między wami. Po prostu ta osoba Cię kocha. Jasno i klarownie. Docelowo przy Tobie widzę dwóch mężczyzn. Karta dwóch mężczyzn może oznaczać to, iż albo w Twoim życiu są dwie osoby, że tak to powiem, lub jest to też karta dziecka oznaczająca chłopca, czyli syna, który może być jakby... Bo ta osoba myśli, że nie jest wystarczająco dobrym rodzicem, nie jest wystarczająco dobrym partnerem, materiałem, może tak w cudzysłowie to nazwę potocznie, na partnera. Ta osoba czuje, że nie jest pogodzona z tym, że ty możesz kogoś mieć lub ona nie może wziąć odpowiedzialności, nie umie lub boi się tej odpowiedzialności za dziecko dzieci, że tak to nazwę. Docelowo boi się Twoich oczekiwań, boi się, że zbyt wiele oczekujesz, że ona nie umie tego spełnić, ale Cię kocha, zależy jej. Boi się lub bardziej mało ma wiary, że wszystko się Wam dobrze może poukładać lub na jej korzyść, na korzyść tego mężczyzny lub kobiety. Tak?
Co czuje, co myśli? Kochani, mi tu wychodzi karta, że szczególnie przy uczuciach ta osoba jest mocno zaangażowana w relację, w związek między Wami. Ta osoba bardzo chce skupić na sobie Twoją uwagę, ale do tego stopnia, aż takiego trochę, wiecie, może być zaborcza, może być nadgorliwa, czasami nawet trochę chamska, niemiła, jeżeli coś nie idzie po jej myśli. No bardzo trudna ta osoba jest w tej karcie, bardzo dominująca, bardzo chaotyczna, bardzo skrajna, ale bardzo przyciągająca i ta osoba wie i czuje i w ogóle myśli, odczuwa, jak wiele dla Ciebie znaczy. Uważajcie trochę z tym, bo to jest taka karta przekory, że może to wykorzystywać przeciwko Wam, manipulując Wami. Sprawdzam teraz, co Wy czujecie kartami oczyszczonymi wcześniej. Co Ty czujesz dla konfrontacji, podobnie jak w czytaniu lustro, żebyś wiedział, wiedziała, czy te karty mówią o uczuciach mężczyzny lub kobiety. Dla części z Was, jeżeli miałoby być pytanie, czy on, ona wróci do Ciebie, to dla mnie wychodzi, że tak. Na ten moment, na tą chwilę jest Twoje rozczarowanie, rozgoryczenie, tęsknota, samotność, bezsilność, wspomnienia, myśli o tym mężczyźnie lub kobiecie i bardzo duża pokusa, bardzo duże przyciąganie. Jeżeli oczywiście ten odczyt, czy wróci, to jest tylko dla tych osób, gdzie jest brak kontaktu w relacji, a o takie pytanie o takie czytanie, zapytanie tarota miałam prośbę w komentarzu, dlatego spełniam. Dziękuję za wszystkie komentarze. Co Ty czujesz? Ty się boisz, że ta osoba Cię zrani, skrzywdzi. Dla części z Was już to zrobiła, a dla części nawet nie raz. Czujesz się niespełniona, gdyż ta osoba unika wszystkiego, co związane ze znajomością poważną, z okazywaniem uczuć, mówieniem o uczuciach. Ty czujesz trochę rozgoryczenie, jakbyś stała nad taką przepaścią, stała pod ścianą, szła pod wiatr, że ja to tak nazwę. Nie ufasz do końca mężczyźnie lub kobiecie, o której myślisz, ale bardzo czujesz dużą pokusę i nie umiesz sobie tej osoby wybić z głowy. Tak to nazwę, tak? Tak to nazwę. No tak mi, kochani, przy Was wychodzi. Masz nadzieję, jeżeli jest brak kontaktu, że wróci, tak ta osoba wróci do 3 miesięcy dla części z Was. Widzę powrót osoby. Zastanawiasz się, analizujesz, czy w ogóle będziecie razem, czy w ogóle kiedykolwiek będziecie razem, czy w ogóle ta osoba zmieni dla Ciebie swoje życie, czy jest w stanie zostawić kogoś, z kim jest, dla części z Was z kimś jest.
Ty, jeżeli z kimś jesteś, jesteś gotowa zostawić tego partnera lub partnerkę dla tego mężczyzny, kobiety, jeżeli on, ona by postanowiła z Tobą być. Zastanawiasz się, czy on, ona zrobiłaby to samo. Zastanawiasz się, czy aby na pewno robisz dobrze, wchodząc w tą relację, lub czy powinnaś wchodzić głębiej w tą relację, znajomość. Tak? Tak mi, kochani, dla Was wychodzi. Kochani, jeżeli odczyt Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, komentujcie. Czekam na komentarze. Za wszystkie serdecznie dziękuję. Jest mi niezmiernie miło. Odnoszę się do tego, żebyście wracali do czytań, które już są bez czasowości na moim kanale. Ostatnio pojawiły się przeszkody między Wami. Teraz i lub do 3 miesięcy, jeżeli takie są lub będą między Wami. Nie dla każdego mogą być lub nie dla każdego są przeszkody, tak? Jest odczyt również, czy on myśli o Tobie poważnie, czy powie Ci o swoich uczuciach, czy on, ona, tak? Także odnoszę Was do tych odczytów, zapraszam do tych odczytów, żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze ze swojej strony. Do usłyszenia w kolejnym odczycie kart Tarota. Trzymajcie się ciepło. Cześć!